Okej, no to startujemy. Szanowni Państwo, właśnie znajdujemy się na słynnym moście, który jest miejscem kaźni sądowej, mojej kaźni, ale też początkiem czegoś nowego, bo właśnie jestem tutaj z kandydatem, nowym kandydatem na burmistrza Wadowic, Kamilem Żurkiem. I chcieliśmy się zaprezentować Państwu, właściwie ja chciałem zaprezentować Kamila, odpowiedzieć na Wasze pytania. Przy okazji tutaj przejechała sobie pani na rowerze, okazało się, że z tego mostka ktoś korzysta. Bo sędzia, który mnie skazywał na grzywnę, twierdził, że tu w ogóle się z tego mostka korzystać nie da, no ale widocznie nikt tutaj nie był. Ale tymczasem skupiamy się na Kamilu, Wolne Wadowice. Postanowiliśmy wystawić kandydata, jak zwykle obywatelskiego, nie z żadnego układu, kogoś zupełnie nowego, kto odpowiedział na moje wyzwanie, co jest super. No ale przede wszystkim super jest to, że Kamil odważył się to zrobić i zrobił to nie dla siebie, nie dla mnie, tylko dla was. Dlatego, że jeśli Kamil by nie wystartował i nie byłoby tego trzeciego kandydata, czyli drugiego kandydata opozycji, no to niestety mielibyśmy taki problem, że te wybory byłyby już rozstrzygnięte. A jak niektórzy uważają, byłyby już rozstrzygnięte przy zielonym stoliku, więc nawet nie trzeba byłoby głosować, bo wszystko już byłoby wiadome. Więc dajemy szansę opozycji, miastu, mieszkańcom, sobie, żeby wygrać z Bartoszem Kalińskim, odsunąć go od władzy w drugiej turze. Dzięki Kamilowi. Kamil, parę słów od siebie powiesz tutaj zgromadzonym przedstawicielom mieszkańców w formie mediów.
No. Imię, nazwisko myślę już znacie, wiek też, zawód, obstawiam, wszyscy już wiedzą, że słynny koparkowy z wodociągów podjął się tego wyzwania. Cóż tu więcej mówić, no. Nie tylko koparkowy, jako ciekawostkę, szambiarką też jeżdżę i się tego nie boję. Także zwykły, prosty chłopak, który chce coś zrobić dla Wadowic, zrobić dla ludzi, podjął się tego wyzwania.
Ja może, Kamil, powiem jeszcze, że to nie jest pierwszy koparkowy w historii wadowickiego samorządu, bo jedną kadencję, dwie kadencje temu koparkowy był przewodniczącym Rady Miasta. Słynny koparkowy, też tak nazywano zasłużonego dla samorządu Zdzisława Szczura. Więc nic złego w byciu koparkowym, a co więcej w naszym mieście ta tradycja ma już swoją tradycję, można powiedzieć. Istnieje od dawna, ta tradycja istnieje od dawna, ten zwyczaj jest już tradycją. Natomiast druga rzecz, o której Kamil nie wspomniał, to Kamil jest w tym momencie ojcem trojga dzieci. Trojga. I jeszcze celuje w kolejne, więc można powiedzieć, że jest to kandydat, który ma, co podobno w Wadowicach się liczy, największą ilość dzieci, jeździ największym samochodem mieszkańcy. Także bierzcie pod uwagę nie Kaliński, nie Krasa, Kamil Żurek. Gwarancja konserwatywnej rodziny i sukcesu.
Do tego coś o sobie, no to co zapoczątkowało w ogóle moje myśli w tą stronę. Zaangażowałem się w związki zawodowe w wodociągach, zostałem wiceprzewodniczącym. Udało się dzięki temu zmobilizować sporą grupę ludzi w zakładzie, żeby podjąć rękawice o walkę dla nas w wodociągach. No i z 19 członków na dzień dzisiejszy mamy ich 46 osób, co daje ponad 50% całej załogi. Co się przełożyło na to, że negocjacje przy nowym roku, które no trwały długo, jednak na szczęście zakończyły się, myślę, że sporym sukcesem dla nas. I ten mały krok skierował mnie w tą stronę, że skoro udało się w zakładzie zrobić coś dla ludzi, to może trzeba iść na jakieś większe pole, na Wadowice. Czy się uda, zależy od Was. Ja będę próbował z całych sił.
Jak widzicie, Kamil ma już za sobą pewne osiągnięcia i to niemałe. Mam nadzieję, że będzie kolejną ciekawą postacią zresztą wadowickiej polityki, która dzięki Wolnym Wadowicom i mnie do tej polityki trafia. No i prawie, można powiedzieć, zamieniamy się rolami na tym moście. To znaczy ja już przechodzę na drugą stronę tęczy politycznej, a Kamil właśnie wchodzi na ten pierwszy etap. Akurat wchodzi z najwyższym możliwym wyzwaniem, czyli próbą swojego Więc trzymam za niego kciuki, trzymajmy za niego kciuki. Bardzo mu dziękuję za to, że się zdecydował rzucić rękawice. Dzięki niemu mamy szansę, naprawdę mamy szansę odsunąć PiS od władzy. Inaczej tej szansy byśmy nie mieli, więc wielkie dzięki, Kamil. Życzę Ci wszystkiego dobrego i oczywiście będę cały czas się wspierał. A Państwa zachęcam do głosowania na tego młodego, dobrze człowieka, na ten sam serial.
Na pewno wyróżniającego się na tle kontrkandydatów.
I przede wszystkim mówiącego coś, nie bojącego się rozmowy i też chęcią odpowiadającego na pytania, więc jeżeli macie jakieś pytania, to w przeciwieństwie do pozostałych kandydatów my nie wahamy się na nie odpowiedzieć.
Ja mam jedno pytanie. Dużo osób naśmiewa się z tego, że pracujesz na koparce, że jesteś pracownikiem fizycznym i tak dalej. Natomiast czy nie lepszy jest kandydat, który faktycznie pracuje i który utrzymuje rodzinę i stara się jakoś to wszystko ogarnąć, niż czy aniżeli taki, który jest z zawodu na przykład parlamentarzystą?
Dobra, poczekajcie.
Ja osobiście uważam, że to jest na duży plus, ponieważ zwykły człowiek, który pracuje ciężko, próbuje utrzymać rodzinę. Jestem w trakcie budowy domu od kilku lat, gdzie robię to wszystko razem z tatą własnymi rękami, za pieniądze, które zarobię, odłożę. No myślę, że większe, powiedzmy, będę miał zaangażowanie, żeby coś dla ludzi zrobić, niż osoba, która patrzy z dołka w gajerku.
Nie bójcie się tego określenia, bo to też takie padł taki właśnie argument, że jesteś tym awatarem, nie prawdziwym kandydatem, tylko awatarem Klinowskiego, który został, że tak powiem, wciśnięty w ostatniej chwili. Jak właśnie na takie zarzuty?
Przede wszystkim trzeba rozróżnić jedno. Awatar a marionetka to dwie różne rzeczy. Razem z Mateuszem mamy wizję na politykę w Wadowicach, mamy sporo fajnych pomysłów. Nie powiem, są pewne wizje, które nas na przykład różnią. Jednak wszystko to jest zasada kompromisu i nie będzie to tak, że Mateusz mówi, ja wykonuję, tylko będziemy działać razem. Także od tej marionetki odcinam się.
Natomiast chciałem zauważyć, że doskonałymi awatarami są pozostali kandydaci. No przecież Paweł Krasa jest przedstawicielem Komitetu Jacka Juńczyka i Marty Królik. Przecież nic ich kompletnie ze sobą nie łączyło. I przecież Paweł Krasa u mojego boku zwalczał samorządowe układy. No co tam robi w ogóle? Nie potrafił wyjaśnić na pytanie, jak się prezentował, jaka jest jego rola w Wolnych Wadowicach, czy on jest jeszcze w Wolnych Wadowicach, czy nie jest. Nie mówi własnym głosem, nie chce uczestniczyć w debatach, nie możemy poznać żadnych jego poglądów. No więc pytanie raczej o to, kto jest awatarem czy marionetką, powinno pójść w jego stronę. Ale co więcej, a kimże jest Bartosz Kaliński? Czy to jest postać w pełni niezależna, która sama decyduje o tym, co robi w mieście, czy raczej człowiek, który jest partyjnym karierowiczem i wypełnia polecenia swojej partii politycznej? No więc jeżeli inni kandydaci zarzucają Kamilowi, że jest awatarem, to niech popatrzą na siebie, bo przede wszystkim jak ktoś jest funkcjonariuszem partyjnego układu albo startuje z komitetu, z polityków, z którymi nigdy nic nie łączyło, to sam się powinien zapytać, czy
No ja chciałem dodać tylko do tego wszystkiego jedno. Zgłosiłem się sam, bez żadnej namowy.
Ja może powiem krótko, że Bartosz Kaliński zaczynał, z tego co pamiętam, od dziennika podawczego. Nie miał żadnego doświadczenia zawodowego i nagle z dziennika podawczego zatrudniony w starostwie powiatowym znalazł się w zarządzie powiatu, potem został starostą w wyniku różnych politycznych rozgrywek. Więc ja akurat wolę kandydata, który nie robił kariery politycznej, nie robił kariery przez klucza partyjnego, który sam wykuwa swój los. A Paweł Krasa jest przedsiębiorcą, to akurat jest chłopak, który pracuje cały czas, robi swoje, więc na tym tle akurat Paweł i Kamil myślę, się wyróżniają na plus. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, bo opozycja wystawia dwóch kandydatów. Kamil kandyduje na burmistrza, wiadomo, ja będę jego zastępcą, doradcą, to sobie zobaczymy, jeżeli wygra, będę wygrał.
No ale jaki opozycja ma plan na miasto i pokonanie PiS? My mamy jasny plan, wiemy, co chcemy zrobić. Nie bardzo wiemy, co ma komitet pana Jończyka, pani Królikowej, który wystawia awatara Pawła Krasy. Więc chcielibyśmy debaty. Mam nadzieję, że do takiej debaty dojdzie. Zorganizujecie wy media lokalne debatę opozycji na temat tego, co dalej z Wadowicami, jak pokonać PiS. Więc zapraszamy my z Kamilem Pawła Krasę i jego wiceburmistrza, no bo przecież Paweł Krasa ma już chyba jakiś pomysł, kto będzie jego zastępcą, kto będzie jego wiceburmistrzem. Tutaj są ludzie, których proponujemy na to stanowisko Wadowicom. Jaki komitet Jacka Jończyka i Magdy Królikowej propozycję? Chcemy ją poznać i posłuchać Pawła Krasy i jego zastępcy.
Ja tak chciałem jeszcze, przepraszam, dodać, jeżeli się zastanawiacie, czy sobie poradzę na tym stanowisku jako człowiek znikąd, no to mam tu wsparcie w tym oto człowieku, który 5 lat zarządzał... 4? 4 lata.
4 lata dokładnie.
Teraz jest 5 kadencyjny.
Teraz jest 5, tak.
4 lata zarządzał miastem i czy robił to dobrze, czy źle, ocenę zostawiam wam, jednak doświadczenie w tym ma.